Szanowni Państwo, Parasol Plus to również zadania z zakresu kompetencji powiatu, ale przede wszystkim hasło, pod którym idziemy do wyborów dwa tysiące osiemnastego, to powiat przyjazny gminom. Chcemy właśnie zmienić współpracę ze wszystkimi gminami naszego powiatu. Nie może być tak, że powiat jest zwierzchnikiem poszczególnych gmin naszego powiatu. Stąd też kandydaci startujących w wyborach do powiatu, jak zostaną radnymi, będą chcieli zmienić i wpływać na zarząd, żeby te relacje zostały zmienione. One powinny być partnerskie. Jest wiele zadań, które możemy wspólnie realizować, realizować po wcześniejszych uzgodnieniach z poszczególnymi gminami. Według nas powinien być powołany konwent składający się z wójtów i burmistrzów i ustalone zadania wspólne na czas kadencji i zdecydowanie w innych relacjach jak dotychczas. Nie może być tak, że to powiat narzuca poszczególnym gminom udział i partycypację w konkretnych zadaniach. Uważamy, że ten podział powinien wyglądać zupełnie inaczej i udział gminy nie może być większy jak trzydzieści procent realizacji poszczególnych przedsięwzięć. Szanowni Państwo, kandydaci dialogu i współpracy gwarantują Państwu, że, Państwu, że po wyborze, będąc w Radzie, będziemy chcieli wpływać na to, żeby wszystkim mieszkańcom naszego powiatu, czyli wszystkim gminom, żyło się lepiej. Zapraszamy na wybory dwudziestego pierwszego października. Wszystkiego najlepszego. Dialog i współpraca, kandydaci z komitetu serdecznie Państwa pozdrawiają. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, nie może być tak, że dwie, trzy gminy są preferowane przez starostwo, a pozostałe siedem nie mają nic do powiedzenia w planowaniu szczególnie inwestycji drogowych.